Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni łagodni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Chciałbym, drodzy przyjaciele Pana Jezusa, zacząć dzisiaj od tego fragmentu Ewangelii o ośmiu błogosławieństwach. Ale zanim przejdę do tego, co dzisiaj może jest w centrum tego naszego spotkania, to chciałbym wam powiedzieć taką historię, która zdarzyła się niedawno w Domu Miłosierdzia Bożego. A mianowicie, wiecie, że tutaj żyjemy wokół tej kaplicy naszej Pana Jezusa, modlimy się bardzo dużo, bardzo dużo się modlimy, bracia, siostry, wolontariusze, mamy trzy domy pomocowe, wiele różnych takich dzieł. I wiecie, że jakoś tak na modlitwie też pod wpływem naszych przyjaciół, którzy nam towarzyszą tutaj w różnych dziełach, zaczęliśmy modlić się do Boga, czy rzeczywiście mamy przygotować nasze domy na brak prądu. To był grudzień, może początek grudnia, może nawet końcówka listopada. Kiedy rozmawiałem z różnymi specjalistami, bardzo takie były głosy różne, nawet gdzieś tam może prześmiewcze, ale wiecie, że zaczęliśmy się modlić i nabywać takie przekonanie, że tak, mamy to zrobić. Zaczęliśmy od naszego domu nowego dla kobiet w Warcinie. Zaczęliśmy od pustelni, gdzie mieszkają bracia, gdzie coraz więcej osób przyjeżdża na spotkanie z Bogiem. Zaczęliśmy od miejsca na Roli, gdzie mieszka pięćdziesięciu mężczyzn. Został ten dom Bożego Miłosierdzia, ale on może jest jakoś tak najbe-, najbezpieczniejszy w tym, mieszka-, mieszkamy tutaj w centrum Koszalina, ale też go zabezpieczyliśmy w różne rzeczy. I wyobraźcie sobie, bracia i siostry, że kiedy wielu się podśmiechiwało, kiedy stawialiśmy e, jakieś takie kominki na drewno, nawet kuchenkę na drewno, to przez chwilę były takie momenty, że zaczęło brakować prądu na dzień, na kilka godzin. Ale po tej słynnej wichurze dwa tygodnie temu, czy to już nie wiem ile tam było dokładnie, nasze trzy domy zostały bez prądu. osiemdziesiąt osób. Jeden kilka dni, drugi kilka dni, a trzeci ponad dwa tygodnie. Tam, gdzie mieszkało pięćdziesięciu mężczyzn. Bracia i siostry, okazało się, że przez wierność Bogu, wsłuchiwaniu się w Jego głos, przez nasze spotkanie na modlitwie z Panem, Pan nas ustrzegł przez, przed dość dużą katastrofą. Bo wszyscy mieli ciepło, wszyscy mieli wodę, wszyscy mieli gdzie ugotować.
Gdzie wokoło było smutno, ciemno, gdzie właśnie było zimno, osiemdziesiąt osób w tych trzech miejscach miało wszystko, co trzeba. Oni się nie martwili, nie martwili, ani się nie przestraszyli. Agregaty, kominki, różne możliwości rozwiązania techniczne pozwoliły nam na super przetrwanie tego czasu. Dlaczego tak zacząłem o tej historii? Może was bardzo zdziwiła. Dlatego, że Pan ostrzegł nas, tak na modlitwie zrozumieliśmy i się przygotowaliśmy na to wydarzenie. Przeżyliśmy je dobrze, nic nikomu się nie stało. Ludzie chorzy po różnych przejściach mieli wszystko, co trzeba. Zobaczcie. Błogosławiony, kto ufa Panu. Błogosławiony, kto pokłada w Nim nadzieję. Czy mógłbym teraz otworzyć, jak to się wydarzyło, jak Pan do nas przemówił? Przez różne wydarzenia, przez spotkania z ludźmi, przez modlitwę osobistą. Nabyliśmy pewności, że mamy to zrobić. I jako nieliczni w tych miejscach i okręgach byliśmy wolni od zmartwień, kiedy prądu zabrakło, kiedy nie było kontaktu telefonicznego, kiedy nie było wody dla wielu. Warto pokładać nadzieję w Panu. Dom Bożego Miłosierdzia po raz kolejny jest tego przykładem, że nie zawstydziliśmy się, kiedy przyszedł smutek i trud dla nas wokół, kiedy zabrakło czegoś tak bardzo podstawowego jak prąd. Przejdźmy do tego, co tak bardzo ważne. Zobaczcie, błogosławieni ubodzy w duchu. Czy to chodzi o to, żeby być jakimś biedakiem wewnętrznym czy zewnętrznym? Cierpiętnikiem? Nie. Ci błogosławieni, oni są błogosławieni, czyli szczęśliwi, dlatego, że w Panu pokładają nadzieję. To jest klucz. Złożyć w Panu całą nadzieję. Całą. Mieć Jego za Boga żywego i prawdziwego. Słuchać Jego głosu. Rozumiecie, bracia i siostry? Pokładać nadzieję w Bogu. Teraz, kiedy świętujemy dziesięć lat Bożego Miłosierdzia tego domu, będziemy o tym mówić, że wszystko z Boga, że na oczach naszych i tego miasta Bogu się spodobało zrobić coś tak niezwykłego. Nie jeden dom, ale wiele dzieł w ciągu dziesięciu lat. Bez żadnego oparcia w instytucjach czy w państwie polskim, ani nawet nie w mieście, ale w ludziach. W Bogu i ludziach dobrej woli. W Bogu, który wysłał ludzi, by nam przyjść z pomocą. Błogosławieni to ci, którzy w Panu pokładają Całą swoją ufność. Te słowa wypisane na naszym domu nieustannie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Co jeszcze trzeba zrobić? Jak do was mówić, najmilsi mieszkańcy tego miasta? Jak do was mówić, byście do Niego się zwrócili całym sercem, niepodzielnym, byście także stali się błogosławionymi, czyli szczęśliwymi. Ale to nie wszystko z tych błogosławieństw. W tych błogosławieństwach jest także Boża obietnica. Dzisiaj tutaj koło mnie zawsze jakiś taki obraz, ikona, figura. Staram się, żeby coś było zawsze innego. Dzisiaj postawiłem przed wami ikonę, którą dostałem od pewnej takiej cudownej osoby, uzdolnionej też. Ikonę błogosławionego Jose del Sanchez. Tego opowiadałem wam o nim. Ten młody człowiek, który oddał życie za Pana Jezusa, który zginął wykrzykując: niech żyje Chrystus Król i Najświętsza Panienka z Guadalupe, bo to było w Meksyku. On umarł mając czternaście i pół roku, niecałe piętnaście. Błogosławiony ten, który w Panu całą nadzieję złożył. Umarł zamordowany. Najpierw nóż w brzuch, a później pistolet. Za wierność Jezusowi. Czy on pokładał nadzieję w Panu tylko w tym świecie? Nie. On żył obietnicami tych błogosławieństw. Zobaczcie, co Pan obiecuje. Albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Albowiem oni będą pocieszeni. Albowiem oni na własność posiądą ziemię. Albowiem oni będą nasyceni sprawiedliwością. Albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Drugi zwrot każdego z tych błogosławieństw jest Bożą obietnicą. Część obietnic Bożych wypełnia się teraz na tej ziemi. Wypełni się także tutaj na tej ziemi później. Ale to, co najbardziej niesamowite w tych błogosławieństwach, to to, co się wypełni w niebie. Błogosławiony Jose, błogosławiony Józef. On, że on jest błogosławiony. Zobaczcie, jakie to niesamowite. Kościół najpierw, zanim ogłosi świętym, mówi błogosławiony. On jest przez Kościół dzisiaj ogłoszony błogosławionym, bo on widzi oblicze Boga w niebie. Bo on Pana tam ogląda. Żył tą Bożą obietnicą. Żył tym, co Pan prosi, by żył. Bo jaki był ten Jose? Tak świadkowie opowiadają, zobaczcie. On był ubogi w duchu.
On także się smucił tym, co się działo wtedy w Meksyku. On był łagodny, cichy. On pragnął sprawiedliwości, na ziemi jej nie zaznał. On był miłosierny, miłosierdzia dostąpił. On był czystego serca. Boga poszedł oglądać. I to jest też ciekawe w jego życiu, że zobaczcie, jest takie błogosławieństwo ostatnie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Błogosławiony Jose był prawdziwie prześladowany za życia, za to, że ukochał Jezusa i jego matkę. Został zamordowany, wcześniej całą noc torturowany. Młody chłopiec, czternaście i pół roku, niecałe piętnaście. On poszedł Boga oglądać. Wiecie, kiedy myślę o Bożej Ewangelii, kiedy myślę o Nowym Przymierzu, myślę szczególnie o dwóch takich fragmentach. Osiem błogosławieństw, wielka nauka Chrystusa. Wiecie, my tak bardzo żyjemy dziesięcioma przykazaniami, jak najbardziej. Ale osiem błogosławieństw mają coś zupełnie szczególnego. One nie są tylko dla braci zakonnych czy sióstr. Nie. One są dla wszystkich wierzących. Myślę o tym fragmencie, tak, tak bardzo wyjątkowym i szczególnym, ale myślę także, bracia i siostry, o pieśni świętego Pawła, o hymnie o miłości. Może miałbym całe bogactwo, rozdałbym to bogactwo ludziom, wydał nawet swoje ciało na spalenie, a miłości bym nie, nie miał, byłbym niczym. Może znałbym całą wiedzę, języki wszelkie, ale miłości bym nie miał, byłbym jak taki bez brzmienia cymbał. I pamiętacie, miłość cierpliwa jest, miłość łaskawa jest, miłość nie zazdrości. Pomyślcie o tych dwóch fragmentach zupełnie wyjątkowych. Żyjcie błogosławieństwami. Prawdziwie przez łaskę Pana Jezusa, łaskę uświęcającą, jesteście błogosławieni. Błogosławieni jesteście, kiedy jesteście posłuszni słowom Pana Jezusa. Błogosławieni jesteście, kiedy przyjmujecie to, co na was spada w imię Jezusa Chrystusa. Błogosławieni jesteście, kiedy żyjecie tymi obietnicami, zapatrzeni w Niego. To ciągle jest jak refren w naszych spotkaniach. Nie bądź zapatrzony w człowieka. Nie pokładaj nadziei w człowieku, ale w Jezusie. W Nim tylko. Pokładaj nadzieję tylko w Nim.
Obudźmy się do wiary żywej. Wiele się dzieje na naszych oczach. Coraz więcej. A nie wiem, bracia i siostry, czy wiecie, że od dwóch lat wybuchło prawie pięćdziesiąt wulkanów. Czy myślicie o tym, o takich znakach z nieba? Czy myślicie o tych zmianach pogodowych choćby? Czy to nie jest język Boga, skoro wiemy, że Bóg, wszystko, co nas spotyka, jest z Jego woli? Obudźmy się do wiary żywej. Złóżcie nadzieję w Nim całkowitą. Myśmy w Nim tę nadzieję złożyli. Ustrzegł nasze trzy domy przed katastrofą zimna, choroby, cierpienia. Kiedy wszystko było zabezpieczone, bo tak jakoś rozeznaliśmy to na modlitwie, usłyszeliśmy Jego głos. Błogosławieni jesteście, jeżeli Panu ufacie.